Co zrobiłeś? Niewykształcona, niepiśmienna dziewczyna. Czy ty w ogóle masz jakieś maniery? Gdzie idziesz?
Właściwie. Byłem naprawdę bardzo głodny.
Ciotka. Jak z nią rozmawiasz, ona jest naszym gościem.
Gość. Znam tych nieproszonych gości. Skąd ją przywiozłeś?
Ciociu, co to za zachowanie? Ona musi być bardzo zraniona.
Ona musi być bardzo zraniona, bardzo się o nią martwisz. I ja też jestem zraniony. Czy to cię obchodzi? Dobra. Ponieważ nie jestem twoją matką. Uważasz mnie tylko za ciotkę.